Zostawiły cię, biedaku. Zostawiły cię. Tak? To chodź, idziemy. Chodź. Zostawiły cię, tak? No.
Ej, chodź, chodź, kot. Chodź.
Puść go.
Puść.
Niech sobie idzie. No uciekajcie. On będzie biegł za wami. <laughs> Jak mały piesek. <laughs> Ja teraz nie nadążam. <laughs> No co? Biegają, biegają, co? Ty biedaku. Że pozdrawiam i zapraszam na kanał. Cześć.